Hej kochani, mam dzisiaj takie dwie pary tipsów. O, zobaczyłam. Okej, dwie pary tipsów. Nie na, na początku, które noży, bo o takich zawsze marzyłam, żeby mieć takie kwadratowe, bo już miałam tipsy. I tak źle to wyglądało, jak miałam takie inne tipsy. I takie, te są bardziej takie słodkie, więc chyba też będzie podam tak. Dobra, mamy już otworzone to tak. Okej, mamy nasze tipsy. O, na przykład tutaj mogę sobie tak przymierzyć, włożyć palec. I, i zobaczcie, nie mam tutaj, nie mam, mam tutaj. No to tak, tutaj mam takie naklejeczki, ich nie widzę totalnie, ale zobaczcie, to jest cała gromada tego. Dobra. E, I to mamy na kciuk. Dobra, Angel jest na kciuk. Tak? Tak. Angel na kciuk. Tego nawet wyjąć się nie da. Czekajcie. Mamy pierwszego tipsa wyciągniętego. Angel. I go przyklejamy. O tak. Źle to będzie wyglądało, od razu mówię. Ale mam nadzieję, że chociaż ładnie. No, Boże, żeby było ładnie. Teraz, jak mamy o to przyklejone, bo to się tak odkleja, to musimy o tak przygrzewać to, żeby faktycznie dobrze się przykleił. I już odkleiłam to i <laughs> wygląda tak. I nie wiem, jak będę się podecierała, naprawdę. O, wow! Ej, ten klej jest naprawdę dobry. Tym zmienia. Na filmiku dam grrr. Grrr. Ej, te paznokcie mega dobrze się trzymają. Boję się, że to nie zejdzie do jutra. Jak już to pojutrze. Au! Nie pójdę do szkoły, ale to się nie ściąga. Nie. Mama będzie mnie musiała karmić. Dobra. Wrócę do was, jak przykleję już wszystkie tipsy. I powiem tak, że muszę mieć dwa inne paznokcie, bo ten jest za duży na mój <laughs> o ten palec. Jak to wygląda? Dobra, nie. Dobrze, że ten mi się akurat nie udało. Ej, bo ja mam tutaj pobrudzone paznokcie, bo sobie robiłam w szkole długopisem. Mogę robić A S M R. Oczywiście będzie na bank part cztery. Będzie part two, part three i part four. Bye.